Doradztwo intymne.
Tu Gandalf. Przepraszam wszystkich, że tak siedzę, ale dopiero co zakończyłem poradnictwo osobiste i nie spodziewałem się, że tak szybko znajdę się na antenie. Ale nic. Już wszystko jest jak należy, a jeszcze tylko to wyrzucimy, bo już niepotrzebne. A więc do rzeczy. Zacznijmy może od tej paczuszki z dołączonym bilecikiem. Pisze Adek z Cieszyna.
Drogi Gandalfie, jesteś moją ostatnią deską ratunku. Straciłem bliską mi osobę i koniecznie muszę ją odnaleźć. Oczywiście wchodzi w grę tylko dyskrecja, więc przesyłam ci w zaufaniu jedyną rzecz, jaka mi po tej osobie pozostała. Czy na tej podstawie można podjąć poszukiwania? Nie znam ani nazwiska, ani innych danych.
No tak, to niełatwe. Tym bardziej, że to, co mi, Adku, przesł- przesłałeś, nie jest niczym oryginalnym i może należeć niemal do każdego. Choć nie, mam dla ciebie dobrą nowinę. Sądzę, że osobę, o którą ci chodzi, możesz rozpoznać właśnie po, po braku tego, co mi przysłałeś. Tak, to dobry trop. Życzę powodzenia. I jeszcze krótka odpowiedź dla Henryka z czeskiego Cieszyna. Rozumiem twój problem. Na razie proponuję środki dezynfekujące i plastry. Z czasem powinieneś rozejrzeć się za dobrym specjalistą. Co do powrotu do polskiego Cieszyna, na razie bym się wstrzymał. Twój Gandalf.